Aż pewnego zimowego popołudnia coś we mnie pękło. To była może 5. klasa szkoły podstawowej. Wracaliśmy ze szkoły. Przed domem była ślizgawka. Zaczęliśmy ślizgać się na niej. Kolega, który czasem mi dokuczał i wyzywał, znowu zaczął z tej beczki, lecz tym razem się przeliczył. Podszedłem do niego i korzystając z tego, że stał na lodzie, podciąłem mu nogi. Kiedy upadł, dziwiąc się samemu sobie, zamieniłem jego twarz w krwawą plamę. Kiedy on z płaczem uciekł do domu, ja spokojnie poszedłem do swojego. Po kilku minutach przybiegli jego rodzice wraz z nim. Dla podkreślenia powagi sytuacji nie umyli mu twarzy. Widok był okropny. Wiedziałem, że mama odebrała to jako osobistą porażkę, ale ten kolega nie krzyczał już za mną i bardzo uważał na to, co do mnie mówi. A ja poznałem zasadę, że dać komuś w mordę to nawet przyjemność, która czasem rozwiązuje problem. Nie wiedziałem, że będzie to moja koronna zasada przez długie, długie lata. Chyba w 7. klasie skumplowałem się z Olkiem. To był naprawdę dobry kumpel. Mieszkał na moim osiedlu, ale później przeprowadził się może ze 4 kilometry dalej. Jednak kontakt utrzymywaliśmy nadal. Obaj graliśmy na gitarach, mieliśmy zespół, ale łączyło nas nie tylko to. Naprawdę go lubiłem. Rozmawialiśmy o życiu, o dziewczynach. Trzymaliśmy się razem kilka lat. Od Olka nauczyłem się palić. Najpierw jeden, potem drugi, trzeci i poszło. W tym czasie mój najstarszy brat zaczął mieć pierwsze kłopoty z prawem. Kogoś pobił, podobno użył też noża i miał sprawę sądową. Zawsze nosił nóż, to wiem, ale jakoś to przekręcił, że to był klucz do mieszkania. Dostał wyrok w zawieszeniu. Nie na wiele się to zdało, bo w niedługim czasie za inne przestępstwo złapał się na 3 lata. Szkoda mi go było, ale nie przejąłem się tym zbytnio, przecież kiedyś wyjdzie. Było mi tylko wstyd przed Olkiem i znajomymi. I tak mój brat zniknął z mego życia na jakiś czas. To były czasy, kiedy słuchało się takich kapel jak Deep Purple czy Slade. Wszyscy młodzi nosili długie pióra. Alkohol lał się strumieniami, a milicja skutecznie działała. Kiedy złapali jakiegoś długowłosego, to strzygli go na komendzie do łysa. Jaka hańba! Nie jeden po takim zabiegu myślał o samobójstwie.
Ze świadkami dałem sobie spokój. Kiedy przyglądałem się życiu niektórych, to wolałem nie mieć nic wspólnego z tą organizacją. Mniej więcej w tych latach ogłaszali któryś z kolei koniec świata, który nie nastąpił i tyle. Wielu wtedy odeszło. Inni trwali dalej, między nimi moja mama. Pewnego dnia w naszym domu pojawił się list. Akurat byłem, gdy przyszedł. Mama przeczytała adres nadawcy, zmieniła się na twarzy. Była wyraźnie poruszona. Byłem ciekaw, co się stało, ale nie pytałem. Po kilku dniach mama sama zaczęła rozmowę. Wiesz, Rysiek, lepiej jak się dowiesz tego ode mnie. Tak naprawdę masz jeszcze jednego brata. Ma na imię Andrzej i właśnie do nas napisał. Kiedy byłam dwudziestolatką, ciągnęła, poznałam człowieka, z którym byłam kilka lat. Miałam z nim dwoje dzieci. To były czasy po wojnie. Ciężko było. On mnie zostawił. Nie byłam w stanie wychować dwoje dzieci. Niedaleko mieszkało bezdzietne małżeństwo i bardzo chcieli. Nie myśl, że było mi łatwo, zapłakała. On właśnie napisał, nie wiem skąd się dowiedział. Potem poznałam twojego ojca i wyszłam za niego. Oto cała historia. Nie wiedziałem, co powiedzieć. Fajnie, że mam jeszcze brata. Tylko był problem, bo Andrzej chciał poznać swojego rodzonego, a on akurat siedział. Kiedyś pojechałem na widzenie do zakładu w Trzebini Sierszy. Pamiętam, że wrażenie było silne. Kraty, zamki, klawisze o ponurych twarzach. Ukradkiem podawane papierosy, bo nie było wolno. Wracałem przygnębiony. Jak można zamykać za takie drobnostki, podczas gdy tak zwani prominenci na oczach zastraszonego narodu rozkradali kraj i nic się złego nie działo, myślałem. Często rozmawiałem o tym z Olkiem i rodził się w nas bunt, ale cóż mogliśmy zrobić? Andrzej w końcu domyślił się, że Tadek siedzi. Mimo to przyjechał do nas. Poznał mamę i nas wszystkich. Chyba nie był zachwycony, może liczył na lepiej ustawioną rodzinę. Trudno powiedzieć. Po jakimś czasie wstąpił do milicji. Pewnej nocy obudziło nas pukanie do drzwi. Właściwie trudno było to nazwać pukaniem. Otwierać! Milicja! Po otwarciu drzwi wpadło kilku ludzi w cywilu z bronią. Przeszukali mieszkanie. Spytali mnie o imię. Również średniego brata wylegitymowali. Gdzie jest Tadeusz Polak? Przecież siedzi, odpowiedziała mama. Właśnie, że nie siedzi. Uciekł dzisiaj rano. Teraz go szukamy. Jeżeli się pojawi, proszę nas natychmiast zawiadomić. Jeszcze tu zajrzymy, powiedzieli na odchodne.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.